Na świecie jest kilka, no bo nawet kilkanaście dziwnych konstrukcji, których istnienie właściwie przynajmniej częściowo przeczy naszej interpretacji historii czy też prahistorii i które wywołuje mnóstwo pytań. Jednym z takich obiektów są menhiry w Carnac. To jest region we Francji, w którym znajdują się menhiry. Ich waga wynosi co po niektórych nawet 300 ton. Problem w tym, że z lotu ptaka, gdy się na nie spojrzy, tworzą one pewne geometryczne konstrukcje, kształty, które nie powinny być znane twórcom, a stworzenie tego kompleksu szacuje się na około 4,5 tysiąca lat przed Chrystusem, czyli one mają 6,5 tysiąca lat. Kto je stworzył? Po co? Jaką w ogóle technologią to zrobiono? Czemu one miały służyć? Nazywam się Dominik Cwikła i zapraszam na nowy odcinek na kanale Na Tropie Obcych. Menhiry w Carnac znajdują się we Francji, w departamencie Bretania. Według szacunków badaczy mają one około 6,5 tysiąca lat, czyli powstały około 4,5 tysięcznego roku przed Chrystusem. No i co ważne, one powstały jeszcze zanim przybyli w ten region Celtowie, znacznie później. Pomimo tego ten motyw tych menhirów pojawia się oczywiście w celtyckiej mitologii, no bo wiadomo, taki obiekt, no to ludy stworzyły sobie do niego legendę, i to nawet nie jedną. No ale o tym będzie za chwilę, ponieważ to będzie kwestia tego właśnie, jak one mogły powstać. Jeśli chodzi jeszcze o te same menhiry, no to jest to największe znane na świecie skupisko megalitów. Ogólnie w całej tej okolicy Carnac tych menhirów znajduje się około 3000, z czego 555 z nich jest ustawionych w 13 rzędach, które ciągną się przez 280 metrów. Portal WP.pl tak opisuje ten obiekt. Chociaż alejki w Carnac wyglądają jak zwykłe rzędy kamieni, widok z góry pokazuje, że tak nie jest i że to miejsce jest o wiele bardziej mistyczne. Menhiry i dolmeny tworzą geometryczne kształty, tak zwane geoglify, pisze amerykański badacz Arthur Faram. Są to najczęściej trójkąty, które zawsze mają ten sam współczynnik kształtu. Czy to możliwe, że prehistoryczni ludzie mogliby zbudować coś tak wyrafinowanego? I dlaczego mieliby wykonywać tak wymagającą pracę? Jakby zagadek było mało, to jeszcze w kierunku miasta kamienie wyraźnie się zwiększają. Ponadto w pobliżu Carnac znajduje się Er Grah, najwyższy menhir Starego Kontynentu. Początkowo mierzył ponad 20 metrów i ważył około 330 ton. Koniec cytatu. No i tutaj właśnie, szanowni państwo, pojawia się ten problem, że no wiadomo, podstawowa matematyka to on przypuszcza się, że od samego początku już ludzkości towarzyszyła, zawsze gdzieś były jakieś proste liczenia, dodawanie, opis ilości na przykład zwierząt, są przecież odkrycia, gdzie interpretuje się to właśnie jako opis tego, czy coś było pojedyncze, dwa, trzy albo wiele. No ale taka bardziej jakaś zaawansowana matematyka czy geometria to pojawiły się dużo później. Tutaj sobie wypisałem właśnie kilka takich przykładów, tak? Graficzne przedstawienia geometrycznych konstrukcji To stworzyli przeddynastyczni Egipcjanie około 5000 lat przed Chrystusem, czyli 7000 lat temu. I okej, to jest przybliżony czas, kiedy powstały te menhiry w Carnac, ale też to jest bardzo istotne. Ogólnie jeśli chodzi o te cywilizacje starożytne, to cywilizacja egipska uchodzi za taką mocno izolowaną od pozostałych. W związku z tym raczej jest mało prawdopodobne, żeby był jakiś przepływ informacji pomiędzy Bretanią we Francji a starożytnym Egiptem, zwłaszcza ten przepływ informacji był słaby nawet między Egiptem a chociażby Sumerią, tamtym regionem, czy Azją Mniejszą, dzisiaj Turcją, więc po prostu należy wykluczyć taką możliwość. Jeszcze jest inny przykład, bliższy Bretanii, ale wciąż oddzielony morzem. Pamiętajmy, że mówimy o okresie 4,5 tysiąca lat przed Chrystusem, więc te odległości były większe do pokonania tak naprawdę w rzeczywistości niż dzisiaj, tak? Nie było możliwości szybkiego podróżowania i tak dalej. Chodzi tutaj o odnalezionych okręgach, elipsach i trójkach pitagorejskich. Około trzeciego tysiąclecia przed Chrystusem odnaleziono je na terenie dzisiejszej Anglii oraz Szkocji. Oczywiście to nie były ściśle od Pitagorasa twierdzenia, ale po prostu podobna myśl matematyczna. Dalej jeszcze tutaj wypisałem, że taka bardziej zaawansowana matematyka pochodzi ze starożytnych Indii, tak? W cywilizacji Dolnego Indusu. Dzisiaj jest to terytorium m.in. Pakistanu. W tamtym regionie też znajdowało się Mohenjo-Daro, o którym robiliśmy odcinek. W opisie znajdą Państwo linka do niego, jeśli Państwo nie oglądali. No i tutaj datuje się, że te znaleziska dotyczące matematyki mają pomiędzy 3200 a 2600 lat przed Chrystusem, czyli są już młodsze niż menhiry z Carnac, które no, tak naprawdę zawierają te informacje. No skąd się to wzięło? Ciężko tak na to pytanie odpowiedzieć. No i skąd cywilizacja przedceltycka miałaby mieć taką wiedzę w ogóle o takich matematycznych jakichś konstrukcjach? I jak mogli w ogóle wpaść na to, żeby to było widoczne dopiero z lotu ptaka? No, przypominam, że według obecnie powszechnej wiedzy historycznej nie ma zgody na to, że ludzkość latała, tak? No, nikt po prostu nie tworzył czegoś takiego. No i też pytanie, czemu w ogóle ta konstrukcja miałaby służyć, tak? No z pewnością pierwsze, co się nasuwa na myśl, no to, że być może to były jakieś grobowce czy coś. No są takie teorie. Może po kolei idąc, archeolog Alexander Thom w latach 70., który badał te menhiry, on orzekł, że to najpewniej służyło do obserwacji Księżyca. No niewykluczone, zwłaszcza że w sumie późniejsze te cywilizacje właśnie, czy to celtycka, czy później co tam się wszystko działo, no to generalnie tam jakieś coś tam podstawy astronomii miała opanowane, interesowali się. To jak bardzo i czego szukali, to jest oddzielna kwestia i z pewnością o tym tutaj odcinek będzie kiedyś zrobiony, ale nie tym razem, ponieważ skupiamy się na samych menhirach. Inne teorie też mówią o tym, że to mogło służyć do przewidywania trzęsień ziemi, chociaż nie znalazłem dokładnie wyjaśnień, w jaki sposób by to miało te trzęsienia ziemi przewidywać. No i to, co wspomniałem, czyli hołdy dla przodków, czy też jako grobowiec, być może temu miało to służyć. No i dzisiaj mówić też o tym właśnie, że mogła być to konstrukcja czy to dla obcych, albo samych obcych.
No i tutaj, co ciekawe, te teoria odnośnie ewentualnych obcych wcale nie jest jakoś, no nazwijmy to kosmiczna, w sensie jest całkiem racjonalna. Portal WP.pl to opisał tę sytuację w ten sposób, cytuję. Według niektórych wskazówek tamtejszym kapłanom udało się opanować technikę telekinezy. Dzięki samej sile myśli byli w stanie przenosić dowolne ciężkie ładunki na każdą odległość. Jednak niektórzy badacze zagadek uważają, że megalityczna seria musiała zostać stworzona przez jakąś bardziej zaawansowaną cywilizację, prawdopodobnie z innego świata. Do czego jednak służył kompleks przybyszom z kosmosu? Według Arthura Farama być może jako pas startowy lub urządzenie naprowadzające. Ponadto według niego aleje w Carnac mogły następnie zostać połączone z innymi budowlami megalitycznymi i być wykorzystywane do komunikacji między nimi. Koniec cytatu. Jeśli chodzi o same legendy, no to te menhiry powstały magicznie. Jest jakby no, najmłodsza z legend mówi o tym, że był to święty Korneliusz, którego gonili Rzymianie i ci Rzymianie, którzy go gonili właśnie idąc, maszerując w szeregu, zostali zamienieni w kamień. Tylko że to jest legenda, która no właśnie jest młodsza już pod wpływem też no, chrystianizacji tamtych regionów. Pierwotna legenda mówiła o tym, że to Merlin uciekał przed Rzymianami, szanowni państwo, i to on ich zamienił w kamień. W ogóle postać Merlina, no, jeśli państwo oglądali ten odcinek chociażby o tych Sasquatchach, gdzie się pojawia jego motyw, to jest no ciekawe jest bardzo, że jego się łączy z tymi kosmitami bardzo często, no ale to mniejsza z tym, są takie legendy. Tylko że raczej jest mało prawdopodobne, żeby ich zamieniono w kamień, tak? No bo te konstrukcje, no, <laughs> te megality ważą do około 300 ton, więc jest to raczej trochę za dużo. Jednak nawet gdyby tam był człowiek, no to jakoś tak nie wydaje mi się, że nagle kamień, takim wielkim kamieniem by go otoczono. A poza tym, no tam nie ma żadnych śladów po tym, żeby to był człowiek. A tak po prostu zamienić w kamień, no to już raczej brzmi właśnie jak taka ludowa legenda. I bardziej racjonalne wydaje się, chociaż też oczywiście dziwne i magiczne, ale transportowanie tych kamieni z jakichś kamieniołomów, które są daleko, tam nie ma w pobliżu żadnego kamieniołomu, że transportowano je, jak to określono właśnie w WP, telekinetycznie, tylko że tak nie do końca. No bo oficjalnie, jak historycy przekonują, archeolodzy i historycy, najpewniej te menhiry właśnie wzięto z jakiegoś kamieniołomu i za pomocą siły ludzkiej, lin oraz podkładanych belek przetransportowano i poustawiano w tych rzędach takich równiutkich, co widać właśnie z lotu ptaka. To jest tak zwane racjonalne wyjaśnienie. No powiem szczerze, że tak jednak ciężko się z nim właśnie zgodzić, także po prostu coś takiego się samo stworzyło. Bądźmy poważni. Tutaj właśnie w tej legendzie się niektórzy doszukują pewnego ziarnka prawdy, no bo przenoszenie magicznie, telekinetycznie jakichś ciężkich rzeczy, no to jest magia, tak? I tutaj ci zwolennicy i teorii o tym, że to kosmici stworzyli tę konstrukcję, bądź pomagali przy jej konstrukcji, że miała im do czegoś służyć, no przypominają, tak, że starożytni ludzie mieli opisywać za pomocą znanych sobie słów i zjawisk Coś, czego nie rozumieją. No i tak na przykład nie można wykluczyć, że jeżeli na przykład obcy pomagali przy tworzeniu tej konstrukcji, no to rzeczywiście posiadali jakąś technologię, która pozwalała im unosić jakoś w powietrzu za pomocą jakiejś energii, jakiejś technologii na podstawie technologii nam nieznanej, ciężkie przedmioty. Wtedy taki transport byłby banalnie prosty. No jeszcze inaczej można to sobie wyobrazić, że zwyczajnie załadowano na jakiś albo pod jakimś pojazdem latającym taki wielki kamień, no i go przetransportowano w powietrzu. No, starożytni przedceltyccy ludzie raczej nie znali pojęcia samolotu ani maszyn latających, w związku z tym uznali, że to się unosi, to jest jakaś magia, magicznie to podniesiono i przetransportowano, wow, no po prostu czarownik. Nie jest wykluczone, że tak mogło być. I jeśli chodzi właśnie o te kwestie z ewentualnymi latającymi pojazdami, to jest też właśnie niewykluczone ze względu na to, że to są geoglify, tak? Te różne konstrukcje i wzory matematyczne widać tylko z lotu ptaka. W związku z tym to nie mogło być ustawione z myślą o ludziach ówczesnych, którzy no, chodzili po ziemi, a latanie po niebie to było dla nich marzenie, gdzie przypominam, że wiele wieków później dopiero powstała ta legenda w Grecji przecież, gdzie była wysoko rozwinięta jak na tamte czasy cywilizacja. Powstała legenda o tym Dedalu i Ikarze, gdzie próbowali rzeczywiście wznosić się i polecieć. No jednemu z nich to się w ogóle nie udało. Ostatecznie w tej legendzie kończy tragicznie, no ale było to coś nieosiągalnego dla ludzi. No więc ciężko uwierzyć jednak, żeby to była konstrukcja tak przypadkiem ułożona w takie wzory matematyczne, bo równie podobna szansa jest zapewne na to, że sobie ustawimy tam piasek, jakiś kawałek plastiku, krzemu i tak dalej, samodzielnie obok siebie, tak po prostu obok siebie, a one samodzielnie zamienią się nam w smartfona, tak, który w dodatku już jest zaprogramowany. No prawdopodobieństwo niby jakieś tam można by wyliczyć, ale jest ono marginalne i na poważnie raczej nikt nie sądzi, że w ten sposób powstają smartfony. Tak samo ciężko na poważnie przypuszczać, że przypadkowo ułożono te wszystkie menhiry w ten sposób, że tworzą one te wzory geometryczne. Po prostu jest to ciężkie do przyjęcia dla osoby, która po prostu myśli. W związku z tym właśnie uważam, że rzeczywiście ciężko tutaj zakładać inaczej niż to, że rzeczywiście były jakieś pojazdy latające w tamtym czasie i też to z myślą właśnie o nich, albo przynajmniej dla jakichś obserwatorów z góry utworzono te konstrukcje. Raczej nie przypuszczam, aby było tak, że pomyślono o jakichś tam bogach, których nigdy nikt nie widział i nie słyszał, tylko o nich się mówiło. Tylko prawdopodobnie jednak były jakieś obiekty czy istoty, które rzeczywiście potrafiły dostrzec to, tak? Potrafiły to rozplanować, wskazać, że w tym miejscu to musi wyglądać w ten i w ten sposób. No i biorąc też pod uwagę w ogóle cały ten zamysł tej konstrukcji, żeby takie poukładać, ciężko przyjąć po prostu inaczej.
Być może jest tak właśnie rzeczywiście, że był to jakiś drogowskaz, czy też lądowisko dla takich pojazdów latających. Tego wykluczyć nie można. No i wydaje mi się, że to jak najbardziej racjonalne uzasadnienie. Choć oczywiście nie można stwierdzić, że rzeczywiście tak było, no bo nie mamy źródeł pisanych na ten temat niestety, a raczej nikt nie żyje, kto żył wówczas, tak? 6,5 tysiąca lat to trochę za długo dla przeciętnego człowieka, żeby mógł żyć. No w związku z tym tutaj pozostają spekulacje. Wątpliwe jest też, aby jakieś źródło pisane zostało na ten temat odnalezione, no bo to była cywilizacja przedceltycka. Nie wiemy nic o tym, żeby tam było jakieś pismo, które mogłoby to uzasadnić. Niestety musimy zadowolić się legendami i ich interpretacjami. Tego typu konstrukcji właśnie jak menhiry w Carnac jest, jak wspomniałem na samym początku, całkiem dużo na świecie i w kolejnych odcinkach, no nie to, że w bezpośrednio kolejnym, ale będą one omawiane, bo też zaznaczę Państwu, że menhiry z Carnac to jest naprawdę małe piwo, na przykład przy ruinach Baalbeku czy Pumapunku, czy też stosunkowo niedawnym odkryciu, bodajże w Polinezji. Więc tutaj warto po prostu tym tematem się zainteresować i obiecuję, że gdy będą robione kolejne odcinki, to ten temat poruszymy. Chciałbym także tutaj zwrócić się z prośbą do wszystkich widzów tutaj tego kanału, to już tak na koniec odcinka, no bo ja jestem tutaj prowadzącym tego kanału, jest również wydawca. No i wydawca, jak to powiedział, żeby włożyć Państwu kawę na ławę, no to tak to robię. Chciałby zarabiać, tak? No żeby po prostu jednak ten kanał przynosił jakieś zyski. Żeby tak się mogło stać, żeby mogły wyskoczyć też te irytujące reklamy, no ale to jest zło konieczne, żeby to dalej funkcjonowało, no to musimy dobić do tego 1000 subskrypcji, więc tutaj się z prośbą też jako prowadzący do Państwa zwracam. Jeżeli się interesujecie taką tematyką ewentualnych kosmitów, różnymi teoriami z obcymi cywilizacjami, no to gorąco zachęcam, żeby w tym momencie teraz wziąć i wcisnąć te subskrypcje. W momencie jak to nagrywam, brakuje nam 100 subskrybentów. W związku z tym jest to stosunkowo niewielka liczba, te zasięgi no, różne były przy tych filmach, ale gdyby tak chociaż co dziesiąta osoba to zrobiła spośród naszych widzów, no to byśmy mogli dobić do tego 1000 subskrypcji, no i po prostu zarabiać na tym kanale. Więc tutaj gorąco zachęcam Państwa, żeby to uczynić. Kto jeszcze nas nie subskrybuje, aby te subskrypcje załączyć. No bo jeżeli jednak przez kilka odcinków ta liczba, ten poziom, liczba subskrybentów pozostanie taka, jaka była, no to po prostu nie mogę obiecać, że będę mógł dalej prowadzić ten kanał i kolejne odcinki, a bardzo bym chciał, no bo to jest tematyka ciekawa, nie ukrywam też, że dość ciepło została przez Państwa przyjęta, trochę się na początku obawiałem, zaczynając prowadzić ten kanał. Tak więc chciałbym po prostu to kontynuować, dlatego jeszcze raz z gorącą prośbą do Państwa się zwracam, aby wcisnąć subskrypcję tego kanału. No i na koniec zachęcam też, żeby te wideo podać dalej w Waszych mediach społecznościowych. Nazywam się Dominik Cwikła i dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.